Siema. I dzisiaj zagramy w podróbkę Death Rails i ze mną będzie Olcher. A, dobra. I będziemy testować ją z nim. Dobra, to możemy już zaczynać, chodź. Dobra. Y, daj mi coś. Ale jesteś. To ja nie be- to ja będę taki, że ucieknę. Mhm. Bo to jego gra. Ej! Może się trochę pospieszysz. Dobra, to ja się cofnę. Cofnę się. Aha, bo ty jesteś! <laughs> Nie wiedziałem, no. <laughs> Okej. A. I mogę ogłosić, że będzie, będzie nowy serwer. Zrobimy serwer Minecrafta. Mhm. Będzie serwer Minecrafta. Na pewno się. Box wbi- wbijcie, bo to będzie fajne. I wbijcie też na jego kanał. Ol, Olcher. Olchera. <coughs> I co? Dobra. Ja tutaj jeżdżę. I dobra, ja biorę teraz broń z tego, bo to jest stuprocentowa szansa na broń. E. Muszę kliknąć E, pamiętać E. Chciałem go dobić. <laughs> No dobra, no to dokoń... no to wtedy to wtedy ja dokończę tą grę. No coś się zepsuło. Nie mogę spróbować, coś się zepsuło. Dobra, mamy ten tylko ekran. Proszę. Daj nasz.
Tak.
No to jednak osiem.
Dobra. Idziemy. E!
No, co jest?
<laughs> Zarąbiste to twoje death rails. <laughs> No dobra.
Kamerka się zbugowała. Jak zabierz broń. Co jest? Ej, kamerka się zbugowała. Nie fajnie.
Czekaj, ja muszę pokonać tych debili.
Nie wiem, bo te
Kiedy robi boom?
No, piętnaście sekund po wystartowaniu. Dwa. O.
F, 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 F. No, <laughs> okradzione. Teraz możemy iść do domu. <laughs> Ja to sprzedam i zobaczę, ile hajsu dostanę. Później sobie kupię wszystkie bronie za to, jeśli mnie będzie stać. I latarkę.
Ogólnie, ogólnie w Dead Rails najgorszą bronią jest rewolwer, ale za to Death Train
O, nie będziesz musiał się męczyć w sumie, to nawet jest bardziej kosztowne, ale chociaż to będzie warte, bo na hita zabije ten.
rewolwer jest
E, e, e. E, e. No. Już mam trzysta hajsu, więc myślę, że starczy mi i na latarkę, i na resztę. Więc tu se wezmę ten.
Teraz masz wszystkie bronie, nie zabrałeś tego. I będziesz miał wszystkie bronie na tym
<laughs> Nie, na latarkę mi nie starczyło. No to następny. A, dobra, to teraz też możemy tak naprawdę sobie tak w nieskończoność lecieć, bo to... Wow, właśnie widzę. <laughs>
Zostaw skok.
I co, dostanę wina? Wątpię.
No później zrobię. No rozpędź się i zjedź.
Eee... Nie?
Nie! Pomocy! A! O! You're dead. <laughs> Nie no, zarąbiste.